Wow! Cześć, witam Was serdecznie w podsumowaniu stycznia. W styczniu chyba pobiłam swój rekord taki czytelniczy, bo przeczytałam bardzo, bardzo dużo książek, a mianowicie przeczytałam 9 książek. I tak, nawet nie sądziłam, że tak dużo mi się uda przeczytać. Nie wiem, czym to było spowodowane. Jakoś tak łykałam historię za historią. Teraz mam troszeczkę kaca książkowego, zaraz Wam powiem po jakiej książce. Nie za bardzo mogę się otrząsnąć i nie za bardzo mam ochotę czytać, nie wiem, co mam czytać. Mam taki po prostu zastój czytelniczy, ale zacznijmy. I na początku w styczniu odświeżyłam sobie Osobliwe i cudowne przypadki Ave Lavender. Mówiłam Wam o tym w tym wielkim zbiorczym podsumowaniu roku, że odświeżam tę książkę i tam już też swoją opinię bodajże przedstawiłam. Książka mi się podobała. Dlaczego ją czytam jeszcze raz? Bo strasznie dużo było pochwał, a ja nie za bardzo pamiętałam tę fabułę. Chyba czytałam ją po prostu w takim zabieganym momencie i nie za bardzo pamiętałam, o co chodziło, więc chciałam ją po prostu odświeżyć. Następnie byli Śpiący giganci i ta książka spowodowała u mnie bardzo mieszane uczucia. Bo historia jako historia jakoś mnie za bardzo nie porwała, bohaterowie też jakoś tak nie byli dla mnie wykreowani specjalnie. Cały zamysł fabuły niespecjalnie mi się podobał. Jednak sięgnę po następną część, a to tylko za sprawą ostatniego tam rozdziału, ostatnich paru stron, które no, zaskoczyły mnie bardzo i jestem ciekawa, o co chodzi i jak to się dalej powiedzie. Książka ogólnie opowiada o... Jest w formie takiego jakby reportażu, wywiadu, bo mamy zawsze pytanie, odpowiedź, pytanie, odpowiedź, taki bardziej wywiad z różnymi bohaterami, którzy odnajdują elementy ciała metalowe, zakopane w ziemi, próbują to połączyć w całość i zrozumieć, o co w tym chodzi. To tak po dużym skrócie, ale wszystko możecie sobie po prostu wyczytać z tyłu. Sięgnę po następną część właśnie, bo ostatnie fragmenty mnie bardzo zaintrygowały i jestem ciekawa, co się wydarzy. Następnie czytałam Przewieszenie oraz Trawers i o tych książkach też już coś mówiłam. Na pewno przenoszenie. Na pewno Przewieszenie bardziej mi się podobało niż Ekspozycja, a Trawers też mi się podobał, ale mniej niż Przewieszenie. <laughs> To wszystko jest... Uważam, że Przewieszenie jest najlepszą częścią, natomiast Trawers no, też jest niesamowity. Co mnie zaskakuje zawsze w książkach Mroza, to jest ostatnie zdanie, ostatni fragment i cała historia się wykręca do góry nogami. Ja uwielbiam te książki z komisarzem Forstem, nawet chyba bardziej niż te z Chyłką. I strasznie ubolewam, że to tylko trylogia, ale może Mróz mnie zaskoczy i napisze następną część, oby. Następnie przeczytałam taką cieniutką książkę, której już też mówiłam na kanale, Myszy i ludzie. Bardzo mi się podobała ta książka, zrobiła na mnie wielkie wrażenie. Mała książka, zobaczcie, to ma zaledwie 120 stron, coś takiego, tak, 120 stron, a robi takie wrażenie, daje do myślenia. Ja po odłożeniu tej książki musiałam chwilę tak ogarnąć, co się dzieje i myślałam o niej jeszcze przez najbliższe parę dni. Ciągle miałam ją w głowie, więc naprawdę ją polecam, bo jest cienka, więc zajmie Wam chwilę, a historia jest naprawdę piękna.
Polecam Wam tę książkę, przeczytajcie. Następnie przeczytałam książkę Szczepana Twardocha Król, bo widziałam ją wszędzie w Empikach, na księgarniach internetowych, w tych rubryczkach z bestsellerami, więc uznałam, że przeczytam. Też okładka zrobiła na mnie wielkie wrażenie i książka jest rewelacyjna, bardzo mi się podobała. Naprawdę to jest świetna książka o przedwojennej Warszawie, która pokazuje, jak wyglądały relacje polsko-żydowskie. Super napisana historia, od której nie możemy się oderwać, zaskakująca, dużo się dzieje i naprawdę chce nam się śledzić historię bohaterów. Ja Wam polecam i na pewno do tej książki wrócę. Następnie książka, która mnie tak zanudziła, to było tak beznadziejne, Brud. O Boże, to jest tak zwyczajne, to jest tak beznadziejne. Słuchajcie, tutaj się nie dzieje nic, o czym byśmy nie wiedzieli. To są takie przemyślenia bohatera o tym, jak to teraz wygląda życie i tak dalej, o prostytutkach, o seksie i takich innych rzeczach, szybkim biegu korporacyjnym. Słuchajcie, to jest nudne. To jest nudne, to nie ma nic szczególnego. Jeżeli przeglądamy jakieś fanpage z takimi historyjkami na Facebooku, to naprawdę niczym nas ta <laughs> książka nie zaskoczy. To było nudne, ja się przy tym wynudziłam, aż musiałam kartkować. Nie polecam. I teraz dwie książki, po których mam ogromnego kaca książkowego. Jest to Tajemna historia i następna zaraz Wam pokażę, bo teraz skupię się na tej. To jest chyba najlepsza książka mojego życia. To jest cudo, to jest coś fantastycznego, to jest 10 na 10, to jest 15 na 10. Na pewno widzieliście tę książkę na YouTubie, bo wszędzie się pojawia i to bardzo dobrze, że się pojawia, bo to jest magia. Co prawda tutaj autorka zrobiła nam psikusa, bo w pierwszym rozdziale tej książki dowiadujemy się o zabójstwie jednego członka grupy, którą poznajemy w tej książce. Jednak ja myślałam na początku, że właśnie będziemy przez całą książkę dążyć do tego, o co chodziło i czemu ten chłopak zginął, ale nie, bo w drugiej części tej książki dowiadujemy się jeszcze tylu rzeczy i tyle się tutaj dzieje. Boże, przeczytajcie to, bohaterowie są tak wykreowani, ten cały świat. Ja muszę to przeczytać jeszcze raz i nie wiem, czy naprawdę <laughs> zaraz nie usiądę i nie zacznę tego czytać od nowa, bo to jest niesamowite. Naprawdę, czytajcie, błagam. Najlepsza książka życia. I ostatnią książką przeczytaną w styczniu było Światło między oceanami. Nie sądziłam, że sięgnę po tę książkę. Obejrzałam też film tuż po przeczytaniu i film był w porównaniu z książką marny. Znaczy, to było identycznie to, co się działo w książce, po prostu kropka w kropkę. Jednak te ujęcia jakoś tak, no nie do końca mi się podobały. W książce się jakby to wszystko szybciej dzieje i akcja pędzi. Naprawdę Wam polecam. To jest dramat. Dramat, który też wciska w fotel i chciałoby mi się płakać, tyle, że nie płaczę przy książkach, ale miałam ochotę. Możemy się zastanowić, czytając tę książkę, czy też byśmy się tak postąpili, czy byśmy tak zrobili, bo z jednej strony bohaterowie, jeżeli czytaliście, to tam macie takie odczucia, że zrobili dobrze, a z drugiej strony no jednak jak mogli tak zrobić? Mnie ta książka rozerwała i sama nie wiem, jakbym postąpiła i co uważać za słuszne. Świetna książka. Małżeństwo mieszka na wyspie. W ogóle trochę mi się Trochę mi przypominała Kamili Läckberg Latarnika, bo tam też była kobieta, też mieszkała na wyspie z latarnią i też było małe dziecko. I to mi tak trochę przypomniało, no ale nieważne. Trochę rwie nam serce i zastanawiamy się, co jest dobre, co jest złe. Ja Wam naprawdę polecam, bo myślałam, że nie sięgnę po taki gatunek książki, ale strasznie mi się podoba. Czytajcie, jeżeli mam ocenić książkę, a film, to zdecydowanie książka. To by było na tyle. Styczeń, 9 książek, uważam, że to był naprawdę dobry wynik. Następnym filmem będzie book haul, bo już nazbieram sporo nowych książek też. I co? Do następnego. Dzięki, pa!